Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bed Wars Challenge. Mamy kolejny challenge, weź ty wyjaśnij, Dawol jeden.
E, mamy taki challenge, że musimy po prostu obudować łóżko d- dowolnymi warstwami. W sensie wełną, gliną, czymkolwiek chcemy. Musimy takich dwanaście warstw stworzyć do końca rundy. Jeśli ktoś nam rozwali na przykład to, te, jakąś warstwę jakąkolwiek, jaki, i przynajmniej jeden blok i wygramy gierkę, przegrywamy. To po prostu musimy mieć łó- e, warstw ten, jakby obudowane łóżko w idealnym stanie, tak jak jakby było nienaruszone i po prostu mamy wygrać gierkę, tak.
Jest pewien problem. Jak mogliście już zauważyć albo nie, mam trzysta czterdzieści osiem pingu. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale teraz jak zrobimy cięcie, spróbuję, może mi się coś zinstaluje czy coś. Ale dobra, nie, nie wnikając dalej, to po prostu robię cięcie i widzimy się w rundzie. Okej, jesteśmy już. Unga bunga.
O, na tej mapie może być ciężko.
E, ty musisz więcej zebrać e, bloków, bo tutaj pamiętam, że zawsze brakowało.
dwanaście.
Mhm.
dwanaście zbiorę.
Re- Zapomniałem resurpaków do włączyć.
A tam trudno.
No wiem, już nie będę włączał jakiś. Ej, bo już mi się bloki kończą. Już mi się skończyły. Nie spadłem. Dobrze, bardzo dobrze. Postępy widzę. Nie spadam na odcinkach już.
Jej, tylko za to teraz ja spadam.
O nie, właśnie, zaraziłeś się ode mnie, a ja wyzdrowiałem. Proszę, zrób to, spadnij, proszę, zrób to. Kurde, jak czasami tak puszcza jednak tego shifta, tak jednak nie chcesz spaść, widać. Daj, teraz speed, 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 speed. Jesteśmy blisko, daj, speed, speed, speed. No i nie spadł. Myślałem, że to, to przez to spadnie już, no chłop.
W sensie spadłem tylko, wiesz, tak <laughs> na ziemię.
Hehe, dobra, zbieraj, zbieraj, żółci tutaj idą. <laughs> O Jezu. Żółty, żółty skacze, nie doskakuje, tyle powiem. No, cofnęło mnie.
Smutne. Zobaczę to na odcinkach, będę edytował.
Zobaczysz. No Boże.
Zbierz jeszcze jedną turę diamentów.
No zbieram właśnie. Um, no i w sumie się wracam. O, taki mam fiotelowo-brązowy miecz. O kurde. I te kolory się ruszają. Czaisz? Chodź, aż się, aż się pochwalę tobie.
O kurde.
Patrz, zbroja ci się normalnie na kolorowo, tak fiotelowo świeci.
To dobrze, bo by się inaczej zepsuła.
O kurde. Nie wiedziałem.
Dobra, są już dwie warstwy.
A właśnie, zapomniałem o tym challenge'u w ogóle. Ja tak się, taki, takiego mam przez chwilę laga dostałem. Dobra. Tak mówisz, dobra, są dwie warstwy, ja tak, what the fuck? I już spokojnie mamy, będziemy mieli dziesięć.
Teraz są już trzy.
Kolejna.
No.
O Jezu, to, to już jest wielkie, ja sobie wyobrażam, jak, jak to będzie wielkie, kurde, w dziesięciu warstwach.
Mhm.
O kurde. Teraz trzeba będzie tak coraz wolniej budować, bo to... Ten... się kończy tutaj. Akurat taką mapę nam dobrało, gdzie za bardzo łóżka za bardzo tak budować nie można, jeżeli chodzi o taką wielkość. Połowa, wyobraźcie sobie. Dawid, nie niszcz! Zostali tylko czerwoni, kapucynku.
Oj, sorry, zapomniałem się.
Czerwoni... A dobra, w sumie dobrze zniszczyłeś to. Czerwoni, Jezu, my jesteśmy czerwoni, niebiescy.
No i tym sorry sobie zostawimy sobie teraz.
Dobra, teraz ty buduj, a ja sobie pójdę się z nimi pobić tylko.
Okej, ile jest warstw?
Pięć. Jezu święty, jak mnie cofnął, myślałem, że spadnę.
Ej, to, wa to walcz ten, to walcz o diamenty.
E, pobiję się z nimi. Po prostu tak o. No T N T nie kupuję, tylko sobie jabłka dwa kupię i tyle, nie będę nic więcej.
Niebiescy do nas lecą, uważaj.
Jezu, myszką ruszyłem! Jakoś mi tak dziwnie ruszyło tą myszką, co ja zrobiłem w ogóle? Specjalnie się odsunąłem, żeby to T N T mnie nie zrzuciło.
Zabiłem go.
Ale ja tak jakoś myszką, jakby ręka mi drgnęła tak dziwnie. Zresztą zobaczysz na odcinku, to tak dziwnie wyglądało.
No to nie wiem.
Jakbym się przestraszył tego T N T. Chociaż że widziałem to T N T na oczy, normalnie widziałem wszystko. A się tak jakby przestraszyłem. <laughs> Wzdrygnąłem.
Em, przypomnij mi, ile jest warstw.
Pięć.
Okej.
Jak to zabieram? Zabiorę, najwyżej wyrzucę, jak nie będę chcieli zabić. Ale szkoda dwanaście, jak nie, jednak jedenaście wyrzucę.
A właśnie, bo ja mam siedem iks de.
Chyba jeden, chyba jeden niebieski jest, wiesz?
A to śmiesznie. Śmiesznie będzie.
To tak na serio, niebieski.
Hmm.
I tak będzie mi T N T niszczył ciągle. Jezu, on ten T N T ciągle mi drogę niszczy. I myśli, że mnie, kurde, zrzuci tym T N T. Jezu. Jednak by mnie prawie zrzucił, ale mi się nie chce łóżka mu niszczyć. It's a prank, bro. To jest trochę śmieszne.
To nabijaj sobie tam pięćset kili.
Ojejku, laga mam.
Okej, jest sześć warstw, jak teraz zbudowałem.
Śmieszki, hehe.
Co cię, to cię tak bawi?
No bo ja tu się tak droczę. Hello. Kurde. O Boże. Ile jest warstw? Jezu święty.
Um, jest, będzie za siedem.
<laughs> Dobra, już idę, bo, bo tak mogę zabijać w nieskończoność po prostu. Dobra, on tu siedzi. Ojejku. Jezu święty, znowu mnie cofnęło. Właśnie, piesek na no, zaraz się stanę z tymi diaksami, no. O kurde. O kurde. Dobra, zgadnij, ile mam diaksów.
Nie wiem, dwadzieścia dwa.
Poczekaj sekundę, za chwilę ci powiem. Yy, no dobra, zgadnij ile.
dwadzieścia dwa.
Yy, dokładnie trzydzieści jeden.
O kurde, chyba muszę
Już mogę się zrobić też diamentów, Jezu święty, to jest wielkie. Dobra. Piecyk. Już mamy na maksa piecyk. Teraz prot. E, leczenie.
Jest siedem warstw.
Pułapka. E, I co? I kopanie może? Tyle. I kupujemy wełny trochę. O tak, o trochę.
Glinę i wełnę. Glinę i wełnę, żeby można było rozróżniać.
Teraz mi to mówisz? Patrz to.
<laughs>
Ja tu kupiłem jeden, dwa, trzy, osiem staków wełny.
To nieźle.
Boże. Już cztery emeraldy tu wy wypadły? Co jest? Dobra, trochę tej wełny odłożę, jakbym zginął jakimś cudem. Okej. Teraz mam trzy staki. Ty, niebieski tutaj jest. Lol. No, teraz tu nie ma jak wejść.
Serio?
<laughs> Może, może z drugiej strony buduj. No nie, to ja, ja też zrobiłem.
No nie, ja zacząłem.
two thousand years later. Okay. Ja to uwielbiam. four thousand years later.
Ale tylko jesteś.
Okej. Teraz, która jest ósma?
No, ósma. Teraz wełną.
Jezu, przynajmniej można szybko zniszczyć. To jest ten plus. No Jezu! No, trzeba miałem przyzwyczajenie do domu budowania, jak budowałem kiedyś coś takie. Dobra, nie trzeba było tak klikać tą myszkę. O.
O, ale piękna budowanie jest fajne.
Z tą muzyczką jeszcze.
No tak, wszystkiego teraz.
Ale to będzie normalnie odcinek na meta, tak, taki, taki świetny, będzie tyle ludzi będzie to do końca oglądać pewnie. O, dobra. Jeżeli tu dotrwałeś i dalej to oglądasz, napisz w komentarzu co? Hashtag dziesięć warstw?
Nie, hashtag piękny dom. <laughs>
No nie, nie, nie. Hashtag dziesięć warstw, niech będzie hashtag dziesięć warstw. O, już widzę ten milion komentarzy, hashtag dziesięć warstw normalnie, co nie?
Oj, teraz bym tak puścił teraz muzyczkę marzenia, marzenia, marzenia.
<laughs> No i tak zrobisz.
<laughs> Serio, muszę.
Okej, dziewiąta warstwa. Le- A nie, jeszcze nie.
No nie, co za chłop, podpalił nam warstwę.
Id- idę ją zabić, wkurzyła mnie.
Ale dobra, odnowiłem tą warstwę. Zabij ją. Uważaj, T N T.
Not this time, motherfucker.
Zabij ją, błagam.
Pa, T N T postawi kolejne.
Jezu. No chyba też spadła.
Nie, nie spadła. Uciekła, albo się schowała.
Aha.
Nie ma. Uciekła. Oj, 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 ale to będzie rundka długa. Prawie bym spadł.
Dobra, teraz z gliną budujemy.
Zaraz to już ostatnia jest.
No, ostatnią teraz budujemy z gliny.
Jej. Nareszcie. Oj, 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 oj. Dużo, dużo emocji tutaj jest, nie? W tym odcinku. Nie, glina mi się skończyła. I tu jeszcze trzeba dokończyć.
Ja to zobaczyć.
No, wełna, wełna, glina.
A.
Ja pierdolę. Jezu! Odbiłem się i spadłem.
Ale dobra, skończyłem to.
Tak, challenge zali... A nie.
Tak nie do końca. Co za chłop?
Ona...
Rozwalił warstwy.
Ej, ona mnie denerwuje. Ej, ona mnie denerwuje.
I okazało się, że mamy jeszcze dokończyć ten, jedną stronę. T N T ma.
Pa, Fireball. Łuk se kupiła, nie!
Jej. I nie, i nie ma łuku.
I jej.
I dobra, i idę. Kurde. Bez miecza, bez T N T.
Dobra, ale jeszcze poczekaj, bo muszę dokończyć jeszcze.
To szybko, ja już tam będę siedział.
Jest, zrobiliśmy to, ale czekaj, jeszcze jej nie rozwalaj, Maciek, wróć się na spawna. Pójdziemy we dwójkę ją rozwalić.
No, chłopie, już jestem tutaj. Chodź.
Ta, tylko nie wiem, czy widzowie ten uwierzą nam, że zrobiliśmy dwanaście warstw.
Jest, widzę, widzę to, widzę to. Tam z daleka widzę. O.
No, ale to jest wielgachne. To jest mega wielgachne.
No. Ile? dziesięć warstw, nie dwanaście. To powiedziałeś dwanaście warstw. Czy dziesięć?
Sorry, pomyliło mi się.
Właśnie.
dziesięć. No, sorry.
Dobra.
Pomyliło mi się.
Chodź, to rozwalimy we dwójkę. Ja tu czekam.
Dobra, już rozwalaj, rozwalaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, nie pyknie, nie pyknie. Chciałem ją zabić rączką.
Zabij, zabij.
Rączką chciałem zabić, ale...
A, dobra. Ale...
Chodzi.
Jezu, ale to będzie chyba długi odcinek.
E, nie dłuższy pewnie niż ten... E, który, dobra. Nie pamiętam jak to, jaki, który to był ten taki długi.
No, ale w sumie, szczerze mówiąc, ja pewnie to jakoś ten, trochę ten przyspieszę w niektórych momentach.
A, z budowaniem gliną był jakiś długi chyba.
No, ale w sumie pewnie ten, jakoś to przyspieszę trochę, żeby to tak długo nie zajmowało.
Dobra. Eee, to...
To co?
No to widzimy się w następnym odcinku i żegnamy się chyba, co?
No tak, tylko jeszcze pamiętajcie, żeby wejść na grupkę Discorda.
I suba, i suba zostawić, i łapkę w górę.
Tak. I naprawdę, chę-, naprawdę zachęcamy, zachęcamy mega, mega, żeby wejść na Discorda, bo naprawdę ten serwer będzie piękny i tam rzeczy będą pięknie robione i po prostu czekamy na was, wbijajcie.
No. Także siemanko i, wit-, i czekamy.
I to wszystko.
Czekajcie na nas do <laughs> następnego odcinka.
<laughs>
No i takim oto sposobem zakończyliśmy ten odcinek.
Oj.
Siemanko.